To jest podcast, w którym zadaję te same pytania różnym ludziom. Opowiedz, kim jesteś i czym się zajmujesz.
Jestem sobą, zawodowo natomiast jestem architektem i pomagam ludziom tworzyć ich miejsce na ziemi, ich własny kołd, w pewnym sensie nawet ich własny raj. Ponadto przedsiębiorcom pomagam rozwijać ich biznesy poprzez tworzenie dopasowanych do nich budynków, hal i, i poprzez obsługę przedsięwzięć budowlanych.
Opowiedz o jakimś znaczącym wydarzeniu lub wydarzeniach z twojego życia. Co uważasz za swoje sukcesy?
Moim największym życiowym sukcesem było odważenie się i przełamanie jąkania. Jeszcze kilka lat temu nie byłbym w stanie udzielić odpowiedzi na te kilka pytań. Wypowiedzenie choć jednego, dwóch, trzech słów zajęłoby mi około pół minuty, minutę. No, jąkanie, jąkanie sprawiało, że izolowałem się od ludzi, że byłem odludkiem. Problemem było zadzwonienie do kogoś, załatwienie czegoś przez telefon, czy nawet wejście do sklepu i spytanie, spytanie ekspedientki o coś, no, o cokolwiek, cenę lub dostępność czegoś. Na szczęście nastąpił piękny dzień, nie pamiętam dokładnie, czy to przez przypadek, czy zbieg okoliczności, kiedy odważyłem się i zacząłem mówić. Był, był pierwszy dzień, potem, potem były kolejne przełamanie za przełamaniem, nastąpił efekt kuli śnieżnej. Dzięki temu i dzięki temu przestałem się bać. Mówienie na dzień dzisiejszy nie jest już dla mnie problemem, mimo że wciąż, wciąż się zacinam i jąkam, to jednak mówię.
Opowiedz o poniesionych porażkach i wyniesionych z nich lekcjach.
Przez wiele lat, pięć, sześć, może siedem, przesłuchałem wiele audycji, wiele wywiadów, wiele szkoleń na temat samorozwoju, osiągania celów, zwiększania swojego potencjału.
Niestety jednak moją życiową klęską jest to, że jedynie słuchałem, że nie wycielałem w życie wielu, powiedziałbym nawet banalnych, aczkolwiek efektywnych, efektywnych rad. Przez to nie boję się te, te, tego powiedzieć. No, straciłem kilka lat swojego życia, gdyby nie to, że wtedy, że wtedy bałem się wycielać, chociaż nie wiem, czy się bałem, czy to był, czy to było lenistwo, czy może po prostu no, czułem, że nie, nie było mi fajnie, no ale było stabilnie. Jednak tak jak wspomniałem w poprzednim punkcie na temat pokonania mojej słabości, jąkania, nastał piękny dzień, w którym jednak się przełamałem i zacząłem, i zacząłem wycielać, zacząłem wycielać zasłyszane rady. Najwięcej chyba mi dał, dała, powiedziałbym, oklepana rada Sylwestra Stallone. Brzmiałaby ona, że by zyskać pewność siebie, trzeba dzień po dniu odważyć się, przełamywać się, nawet w małych rzeczach. Z moim jąkaniem bałem się, tak jak wspomniałem, bałem się nawet zapytać ekspedientki o cenę. I nagle z dnia na dzień zacząłem jednak pytać o, o tą cenę. Przychodziło mi to z dnia na dzień łatwiej, aż dzisiaj, no, dzisiaj nie boję się spytać o cokolwiek. Stąd mój wniosek na życie, że nie ma się co bać, że wiele, w wielu przypadkach, powiedziałbym nawet w większości przypadkach, strach jest wyolbrzymiany. Gdy już człowiek się odważy, czasem dobrze jest nawet popchnąć, popchnąć sam siebie do może nie popełnienia, ale do Śmiesznie to zabrzmi, ale małego aktu odwagi. Suma tych aktów przez tydzień, miesiąc, przez rok spowoduje, że stanie się innym człowiekiem, że w końcu przestanie się jedynie słuchać audycji na temat samorozwoju i będzie można w końcu powiedzieć: wysłuchałem audycji, zastosowałem w swoim życiu, pomogła mi i stałem się zupełnie kimś innym i osiągnąłem swoje cele.
Skąd bierzesz siłę do pokonywania trudności?
Przez wiele lat zastanawiałem się nad tym pytaniem, aż doszedłem do wniosku, że największą siłą do pokonywania słabości są przykłady przełamania swoich własnych słabości. Poczucie, że mogę, poczucie, że przez długi czas, przez wiele tygodni, miesięcy, lat czegoś się bałem, czemuś ulegałem, jednak znalazłem w, znalazłem w sobie siłę, zmobilizowałem się, by to zmienić. Daje mi siłę. Gdy stoję przed, przed czymś trudnym, przed jakimś wyzwaniem, przypominam sobie poprzednie podobne sytuacje, gdy się bałem, a jednak, a jednak zacząłem działać, postawiłem siebie przed faktem dokonanym, gdy już nie miałem odwrotu i musiałem przełamać swoje słabości. Po fakcie okazywało się jakimś dziwnym, dziwnym zbiegiem okoliczności, no, że te słabości były, były lekkie, że przełamanie ich nie jest, nie jest, nie jest takie trudne. Moja siła stawała się większa. Nie mogę powiedzieć, że dzisiaj nie mam słabości. No, jak wiadomo, na początek przełamuje się małe słabości, później ciut większe, później ciut, ciut większe, a na końcu, aczkolwiek chyba nigdy nie dojdzie się do końca. Niemniej to, że kiedyś byłem w stanie pokonać inne słabości, daje mi moc, daje mi siłę, by iść do przodu, no i działać mimo tego, że boję się pewnych słabości. Kiedyś moją wielką słabością, olbrzymią było mówienie, występowanie publicznie. Jednak, tak jak wspominałem w odpowiedzi na poprzednie pytanie, przełamałem się i to, że dzień wcześniej miałem odwagę się przełamać, dawało mi siłę, że z każdym kolejnym dniem także się przełamywałem.
Co sprawia Ci radość?
Obecnie największą radość sprawia mi przełamywanie swoich słabości. Przez lata, jak mówię w całym tym wywiadzie, borykałem się z jąkaniem czy wadą wymowy. Mimo wszystko, no, z czasem odważyłem się, się mówić, odważyłem się wyjść do ludzi i to właśnie daje mi radość, to właśnie daje mi szczęście, że, że przełamuję się, że poszerzamy swoją strefę komfortu, że idę do przodu i zwiększam swój potencjał. Oczywiście nie jest tak, że wyzbyłem się już wszystkich słabości, wszystkich ograniczeń, jednak stale z nimi, z nimi walczę i czynię postępy. Kiedyś moją, moją radością będzie to, że udzielam właśnie tego wywiadu, że odważyłem się, odważyłem się mówić. Mam świadomość, że hejterzy mogą mi wytknąć mój sposób mówienia, że mam wadę wymowy, że się jąkam, zacinam, że mam fatalną składnię, ale jednak mówię, to ja, a nie oni odważyli się, odważyli się wystawić na widok publiczny i, i pokazać swoi, swoje słabości. To właśnie sprawia mi radość, że boję się mówić, a jednak mówię, jednak udzielam tego wywiadu. Być może wiele osób będzie się ze mnie śmiać, ale na dzień dzisiejszy jestem na takim etapie, że pewnie nawet nie odsłucham swojego wywiadu przed publikacją. A jednak to, że prześlę pliki, pliki z odpowiedziami, że zostaną opublikowane na YouTubie, no, czyni mnie szczęśliwym. Czyni mnie szczęśliwym, bo wiem, że się przełamuję, wiem, że być może Być może dzisiaj mówię, mówię do telefonu, nagrywam wywiad będąc sam na wypisane odpowiedzi. Jednak być może jutro, za tydzień będę, będę odpowiadał na pytania na live'ie, czy, czy może nawet, czy może nawet będę przemawiał publicznie, o czym zawsze marzyłem.
Czy chcesz jeszcze podzielić się ze słuchaczami czymś, o co nie zapytałem?
Na koniec chciałem zachęcić słuchaczy do walki ze swoimi słabościami. Nie jest łatwo, nie, nie jest łatwo, będą dni załamania, będzie się ulegać swoim słabościom. Jednak na koniec, po pewnym czasie doceni się to, że, że dało radę się przełamać i, i, że, i że się zwalczyło daną słabość. Zapewniam, mało co daje tyle szczęścia i tyle satysfakcji, tyle radości, co przełamanie swoich słabości.
Dziękuję za odpowiedzi.